Bazylika Sacre Cuer, Świętego Serca po polsku. Proszę popatrzeć. Jaka wysoka, położona na wzgórzu Montmarte. W tej chwili w Paryżu jest sto trzydzieści kościołów, a było dwieście. Jaka ciekawa figurka. Został wybudowany jako kościół dziękczynny za zwycięstwo nad Prusakami. Kościół wotywny. Wojna ta miała miejsce w dziewiętnastym wieku. Oż, jaka wysoka wieża kapitalna, proszę popatrzeć. Jaka wspaniała, wysoka wieża. Wspaniale to wygląda.
Non mais regarde, on arrive au petit train, Mimi.
Ogromna, wielka bazylika. Przepiękna. Aż nie wiadomo co podziwiać. Ha, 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 ha. Proszę popatrzeć, jakie żygacze, jakie potwory. O, ten jest ciekawy. Ale cudowna, cudowna kościół.